Rety! Rozwalą jadalnię w drobny mak!
Widzę, że pełna kulturka.
Już za chwilę zaserwujemy lunch, a na razie proszę skosztować wybornej wody górskiej.
Sztućce? Porcelana? I woda w szklankach? Hej, dla kogo właściwie ma być ten lunch?
O, rety! Niestety pan Józio w ogóle nie rozumie zwierząt i ich potrzeb.
A teraz specjalność naszego zakładu.
Oby to było porządne zwierzakowe żarełko, a nie coś dla francuskich piesków. <laughs>
To dla ciebie, to dla ciebie, a to dla ciebie. A oto coś, co zadowoli każde podniebienie. Suflet z czosnku i sera koziego. Bon appétit!
Panie Józiu, oni chyba tego nie zje...
Zaraz wracam.
O, jejku. Pluto! A ty dokąd, piesku? Zwierzaki!
O, już uciekacie? Ale nie spróbowaliście deseru. O, upiekłem strucle. Przyznam, że jeszcze żaden z moich gości tak nie zareagował. O, pobiegły do ogrodu. Pewnie już wyczekują naszej wycieczki. Wspaniale. A więc zaczniemy od ogrodu pomidorowego. Otóż hodujemy 7 odmian wybornych pomidorków. Kiedy pomidory są już dojrzałe, zrywamy je, by przyrządzić z nich hotelowe pyszności.
O, zwierzaki! Przestańcie!
Jesteśmy w samym środku bitwy!
Ojejku, zwykle ta wycieczka przebiega inaczej. Nie wyglądają na szczęśliwe.
To prawda, panie Józiu. Otóż zwierzaki mają inne potrzeby niż zwyczajni goście.
I nie potrafią pić wody ze szklaneczek. Potrzebują misek.
Tak, a do tego kosze z owocami i czasopisma też im się nie przydadzą.
No ładnie. Widzę, że popełniłem dużo błędów. Hej, a może wy mi pomożecie, jak ugościć moich uroczych przyjaciół? Bardzo bym chciał, żeby poczuli się tutaj jak w domu.
Pomożemy z radością!
Orzeźwiająca woda górska w miseczce. Świeżuteńkie marchewki. Smacznego, moi drodzy goście. Hej, czy teraz wam wygodnie, kociaki? Doskonale! <laughs>
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają Twoje ulubione seriale.